Здравствуйте, дорогие друзья! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Porozmawiajmy sobie o narzędniku. Wydawać by się mogło, to jest najprostszy polski przypadek, od którego właściwie nie ma wyjątków. To jest pierwszy przypadek, jaki Wy zazwyczaj poznajecie, kiedy uczycie się języka polskiego od zera. Jakie tutaj mogą być niespodzianki? A okazuje się, że są. Zacznijmy sobie od podstawowych zasad. Oczywiście w momencie, kiedy Wy mówicie, kim ktoś jest, to używacie narzędnika. I kiedy mówicie na przykład, że on jest moim mężem, Adam jest Polakiem, Marcin jest moim studentem, Kasia jest moją najlepszą przyjaciółką, to tam wszędzie będą formy narzędnika. I to jest logiczne w kategorii języka polskiego. Dla Was to jest troszeczkę zaskakujące, dlatego że w języku rosyjskim tam pozostaje mianownik i my po prostu mówimy это моя лучшая подруга. Tutaj zawsze podpowiadam moim studentom, żeby w takich sytuacjach tłumaczyli sobie tę konstrukcję przez czasownik rosyjski являться кем-то. I w momencie, kiedy wy powiecie Katia является, tam уже сразу будет кем чем, она является моей лучшей подругой. No ale załóżmy, że zrozumieliście tę logikę w języku polskim i co się dalej dzieje? Dalej wy chcecie tego narzędnika używać wszędzie, a tu właśnie jest niespodzianka, o której bardzo często w podręcznikach um, zapominają autorzy, jakoś tego wystarczająco mocno nie podkreślają, ale od tego będą niektóre wyjątki bardzo logiczne i bardzo strukturalne, że tak powiem. Pierwszy wyjątek polega na tym, że jeżeli my używamy słówka to, to wtedy nam zostaje mianownik i jeżeli my mówimy na przykład, że Adam jest Polakiem, to my, ale jeżeli użyjemy to i powiemy Adam to jest Polak i tam już zostanie mianownik. Jeżeli my mówimy, że Marcin jest studentem, jest moim studentem, Marcin to jest mój student. Kasia jest moją najlepszą przyjaciółką, Kasia to moja najlepsza przyjaciółka, albo Kasia to jest moja najlepsza przyjaciółka. Samo słówko jest nie jest konieczne, jeżeli używamy słówka to. A, I to jest pierwsza niespodzianka, że tutaj pozostanie nam mianownik. I druga bardzo ważna rzecz, o której chyba w ani jednym podręczniku tak naprawdę nie widziałam żadnych notatek, ta kwestia polega na tym, że w momencie, kiedy my dajemy jakąś charakterystykę kogoś lub czegoś, to same cechy charakteru pozostaną nam w mianowniku. Ten narzędnik pojawi się w momencie, kiedy my do charakterystyki dodamy jakiś rzeczownik. O co mi konkretnie chodzi? Powiedzmy, że mamy jakąś Kasię i my powiemy, Kasia jest jaka? Kasia jest wysoka, wysportowana i bardzo energiczna.
I tutaj pozostanie mianownik. Narzędnik pojawi się dopiero, kiedy ja po tych cechach charakteru albo opisu, po jakiejś charakterystyce dodam rzeczownik. I wtedy ja powiem, Kasia jest wysoką, wysportowaną i energiczną kobietą. I wtedy tam będzie narzędnik. Natomiast wy nie możecie po prostu powiedzieć, Kasia jest energiczną, wysportowaną, wysoką. Bo to jest niedokończone zdanie w języku polskim. To jest nielogiczne, to jest niepoprawne i tak nie można mówić. I na pytanie, czy Polacy was zrozumieją? Tak, pewnie was zrozumieją mniej lub bardziej, ale po pierwsze w formacie egzaminu to jest nieakceptowalne, a po drugie i tak mam wrażenie, że osoby, które nie znają języka rosyjskiego i nie rozumią, skąd się ten schemat bierze, czemu wy w ogóle tak powiedzieliście, dla wielu będzie to taki niezamknięty temat. No ale ty chcesz jeszcze coś dodać, tak? Ona jest wysoką, wysportowaną i energiczną kim? Kobietą, dziewczyną, studentką, pracowniczką, kim? Więc musicie o tym pamiętać. Jeszcze raz, Kasia jest wysoka, wysportowana i energiczna. Kropka. Kasia jest wysoką, wysportowaną, energiczną kobietą. I tam o, oczywiście zamiast kobietą tam może być cokolwiek. Tam może być e, osobą, tam może być pracowniczką, tam może być e, siostrą. Na przykład ja mam kilka sióstr i, e, i Karolina jest tą wyższą, starszą i bardziej inteligentną siostrą, a jakaś Monika na przykład jest mniej energiczną i młodszą siostrą. Więc jakikolwiek rzeczownik się tam potem pojawi, to będzie od razu wskaźnik do tego, że tam musi być narzędnik. Natomiast jeżeli wy dajecie charakterystykę i po niej nie ma rzeczownika, to ta charakterystyka zostaje w mianowniku. To musicie sobie zapamiętać. Tyle ode mnie na dziś. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania na ten temat, to piszcie mi koniecznie w komentarzach. Zasubskrybujcie mój kanał, dajcie mi łapki w górę i do zobaczenia następnym razem.